Proszę o chwilę uwagi jeszcze. Nie. Cześć, jestem Kuba, a to jest Concordia. Cześć Kuba, jaki masz problem? Kochani, słuchajcie. Kiedyś przed czteroma laty siostra Andrzeja i ksiądz Bogdan się spotkali i myśleli, żeby założyć jakąś grupę. I mieli, mieli taką, takie ziarenko, takie malutkie ziarenko. I zaczęli je wkładać do ziemi. I tak je zakopywali i tak było pierwsze spotkanie. I tak ludzie przyjeżdżali, przyjeżdżali, nie? I się spotykali, się nie znali i przyjeżdżali dalej. I tak mijały lata, rok po roku. I taka malutka, piękna róża zaczęła rosnąć. Coraz więcej takich, takich gałązek, takich malutkich, takich fajnych, że nie wiem. Wtedy wyrosła taka piękna róża, która już ma cztery lata. I ta róża, tą różą my jesteśmy, która została założona przez księdza Bogdana i siostrę Andrzeja. W tym oto ośrodku Concordia. Sami to wiecie, więc co tu dalej mówić?
I właśnie z tej okazji, z czwartych urodzin, chcemy podarować Concordii i siostrze i księdzu taką kolażę z całego S F M-u. Możemy odkryć.
No to brawo!
Mamy tu pełno zdjęć, w środku widzimy S F M Emaus, nasze logo, bo mi się zdaje, że dla wielu nas, nas jest S F M takim bardzo ważnym punktem w życiu. I naokoło tego dużo różnych zdjęć powycinanych. Niestety nie mamy zdjęcia, jak Kuba miał kosek. Gdybym miała, to bym na pewno jeszcze na tym się znalazł. Tutaj w sumie wszyscy jesteśmy na tym kolaży i sami jesteśmy na tym zdjęciu piękni, mi się zdaje, ale wszyscy razem to składamy jedną superową, piękną, wspaniałą mozaikę i to ten, ta kolaża symbolizuje.
Pięknie, te serduszka jeszcze widzę zrobili.
Mamy też niebieskie tło i, i to wszystko to tło jest nasza wiara w Boga i ona nas trzyma razem. E, no, S F M dla nas jest bardzo ważna, taka druga rodzina dla nas. I Patryk chce coś powiedzieć.
No i my chcieliśmy właśnie podziękować, ponieważ cztery lata pracy, cztery lata pracy z młodzieżą. Młodzież nie zawsze jest łatwa, ale dziękujemy po prostu za to, że ksiądz i siostra, że podjęliście te zadanie pracować z młodzieżą, bo dla mnie, myślę, że dla nas wszystkich po prostu S F M jest takim bardzo ważnym punktem, do którego zawsze można wracać, do którego zawsze się trafia osoby, które tak samo myślą. Jak ksiądz Marek już mówi, jest dużo osób w naszym środowisku, którzy po prostu inaczej myślą, ale tutaj my się trafiamy i gdzie żyjemy według Ewangelii i bardzo za te spotkanie dziękujemy, ponieważ to też jest dużo pracy. Właśnie pracować z młodzieżą, przygotowywać te spotkania, jakiś temat, jakieś podróże do Madrytu, do Freiburga. To jest naprawdę strasznie dużo pracy i chcieliśmy podziękować za to. Serdecznie dziękuję.
No, co tu powiedzieć?
Ja wiem, co powiedzieć. Ta kolaża to właściwie dla Concordii, a mam jeszcze małą pamiątkę dla siostry Andrzei i dla księdza Bogdana, bo się tyle lat namęczyli z nami.
Jej, zazdrość.
Ojej.
Na, naprawdę nie zawsze było łatwo, ale teraz mamy taką fajną grupę, nie?
No.
No.
Ale cudowne to jest, ale jaki pomysł.
Nie? Dobrze, że teraz mam tyle ścian, że haken będę miał. <laughs> Moi drodzy, no co mamy powiedzieć? Aż trudno cokolwiek powiedzieć. Ehm, jesteście piękni rzeczywiście, jak mówiła Doda. Jesteście piękni. Siostra nieraz te słowa Jana Pawła cytowała, że nawet nie wiecie, jak jesteście piękni, kiedy się modlicie. Praca z młodzieżą może nie jest łatwa, ale czy z dorosłymi jest łatwiejsza, to ja nie wiem. Ja osobiście chyba łatwiej mi się pracuje z młodzieżą niż z dorosłymi, chociaż lubię pracę z dorosłymi. Ale jest bardzo wdzięczna, bo yy, wiecie, co jest piękne? To, co Kuba powiedział. Piękne jest patrzeć, jak ta róża rośnie, jak róża staje się piękniejsza. I być takim ogrodnikiem, który się o tą różę troszczy. I to jest najpiękniejsze. I nieraz to mówiliśmy pewnie sobie w Concordii, to powtarzam bardzo często. To nie jest tak, że tylko my jesteśmy z siostrą tymi, którzy wam coś dajemy. Którzy pracujemy i coś wam dajemy. To jest tak, Że my tutaj też dużo dostajemy od was. I dostajemy najważniejszą rzecz, to jest sens bycia tym, kim jesteśmy. Prawda, siostro? Sens bycia tym, kim jesteśmy, bo święceń kapłańskich w zakonie nie żyje się dla siebie, przyjmuje się dla innych. A człowiek, który czuje sens tego, co robi, to już w zasadzie jest najszczęśliwszym człowiekiem. Bo jeśli nie czuje się sensu tego, kim się jest, co się robi, to są problemy tylko w życiu. Jak widzimy sens tego, co się, co, co, kim jesteśmy, to jest najpiękniejsza rzecz. Ten sens dajecie wy. Bo my moglibyśmy przepiękny plan ułożyć. Wszystko wymyśleć, ale jak młodzież nie przyjedzie, nie otworzy serca, to z tego nic nie będzie. Nie będzie radości, będzie rozczarowanie. Ale wy otworzyliście wasze serca i z tej propozycji skorzystaliście. I my się też budujemy waszą wiarą, taką młodą, piękną, kochaną wiarą. I mimo, że włosy siwe, że jeszcze parę lat temu byłem z dwadzieścia kilo młodszy, to dzięki też wam, mimo wszystko, ten młody duch gdzieś w sercu pozostaje. Ja mówię, że starość nie radość, Kuba zawsze powtarza mi ksiądz, młody jeszcze jesteś. Chociaż dzisiaj stwierdził, że już tego nie może mówić. Ale <clears throat> serce pozostaje zawsze nasze młode, prawda, siostro?
Ja jeszcze podziwiam to, że przyjeżdżacie z różnych dalekich stron, że każdy z was musi pokonać naprawdę wiele kilometrów, żeby się tutaj dostać, z różnymi przeszkodami, że potraficie to pokonywać. To jest, bardzo się cieszymy, że Bremen znowu do nas powrócił, bo chyba najdalej wy macie. Że mimo wszystko przychodzi ten czas, piątek, kiedy kończą się zajęcia, praca, szkoła, nauka, lekcje i macie tę ochotę, tą siłę i tą przede wszystkim siłę woli, żeby przyjechać tutaj do Concordii, do tego domu. Bardzo wam za to dziękujemy, bo dzięki wam my jesteśmy. Taka jest prawda. Jeśli was nie było, to byśmy nie mieli nawet o czym przez telefon rozmawiać, prawda?
No, znaczy przynajmniej krócej byśmy gadali, ale, ale byłoby mniej.
Także nadaje to prawda, ksiądz powiedział, ja też osobiście potwierdzam sens naszemu życiu, naszemu powołaniu. Człowiek wie, dla kogo żyje, dla kogo może dalej tworzyć i dla kogo po prostu jest. I rzeczywiście to jest to, że atmosfery my sami nie jesteśmy w stanie przygotować wcześniej.
Tak.
To dopiero się tworzy na spotkaniach.
Nie.
I tutaj podziwiamy was, jak wy jesteście ze sobą bardzo pięknie zżyci. I cieszę się, że do, ciągle dochodzą nowi ci, którzy są na koloniach, którzy słyszą od was starszych, co to jest S F M i przyjeżdżają.
I naprawdę, słuchajcie, przez te cztery latka rozwój grupy był niesamowity. To nie jest takie proste y, od początku stworzyć coś na bardzo wysokim poziomie. Trzeba przejść przez jakieś pierwsze trudności, <clears throat> pierwsze oczyszczenia z tego, co może nie było dobre. Ale dzisiaj, po czterech latach, to naprawdę uwierzcie, że poziom jest bardzo wysoki.
A tam, gdzie jest poziom, tam też jest i ilość, co zresztą widać. Bo jak będzie dobre życie chrześcijańskie, modlitwa solidna, to i ludzie się pojawią. To nie jest tak, że jakbyśmy my zaplanowali tylko program rozrywkowy, nie będzie was tyle. Bo rozrywkę to macie tyle miejsc obok siebie. Tu program duchowy was najbardziej przyciąga i to jest właśnie piękne. Także naprawdę wielkie dzięki wam za tą waszą obecność. To naprawdę jest nasze wspólne dzieło. Wytworzyć atmosferę. I to jest bardzo piękna atmosfera. Naprawdę ta róża przez cztery lata pięknie wyrosła. Pięknie.
Ta róża trzeba symboliczna.
Tak się bawi, tak się bawi! S F M! Tak się bawi, tak się bawi! S F M! Tak się bawi.